Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa i dzisiaj na tapetę lecą sobie te skrzyneczki z CS-a, które nowiutkie wyszły do przepustki, do zbrojowni, ale będziemy je testować na CSGO Skinsie. No i oczywiście zaczniemy sobie na począteczek od gratulacji właśnie dla mojego widza Kasper, który wymienił sobie naklejeczkę za 140 zł na Gut Knife'ika o wartości prawie tysiaczka, także mega, mega gratuluję Ci, niech Ci ta kostka służy, a dla Was dalej jest kostka do rozlosowania z minimalną wpłatą 30 zł za o wartości 570 zł. No i na dniach dojdzie kolejny banger za tysiączka, może kostka, może rękawiczki. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jakiego skina do tysiaka chcielibyście, abym wrzuciła dla Was na giveawaya. No i oczywiście z minimalną wpłatą 8,40 lub 20 zł, także macie szansę powalczyć o takie skineczki. Wszystko z kodzikiem promocyjnym Coliwia, który tutaj wpisujecie, aktywujecie, no i dodatkowo dostajecie 10% do każdego depozytu oraz 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich. Jak wygracie skinka, to jako prezent przy wpłacie właśnie go dostaniecie. No i powodzonka, powodzonka i no co, skinek do wygrania za friko tak naprawdę też będzie. Oglądajcie do końca, żeby poznać hasło konkursowe. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz wbijcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam są informacje, kto wygrał skina z poprzedniego odcinka oraz o najbliższych live'ach, nagrywkach i tak dalej, i tak dalej. Także my już nie przedłużając, zabieramy się za nowe skrzyneczki. Dobra mordeczki, zaczniemy sobie od skrzyneczki Ask and Case. No i tutaj kurczę, powiem wam, że no jestem ciekawa, no za 16 zł, a na Jesterku ona kosztuje 37 zł. Wszystkie cenowo na Jesterku wychodzą bardzo, bardzo tanio. No a skinki są o wartości, no tysiaczka nawet tutaj dostępne. W ogóle powiem wam tak szczerze, że ja mało ostatnio gram w CS-a, ale no powiem wam, że ta kolekcja, kurczę, muszę sobie aż je obczaić tutaj, że są mega ładne. Tamte są niebieskie, niebiesko-fioletowe, tutaj mamy zielone. No i tutaj oczywiście Radiant, CS Radiant mi najbardziej chyba siedzi, no bo jest przepiękny kałaszek, bardzo mi się podoba. Emeczka też bardzo fajna, Digielek także, no mega sztos, ale najbardziej mi się chyba podoba AWP Favor, Boże Favor, no ze skrzynki Favor, czyli Printstream. No i czekam właśnie aż na CSGO Skinsa, ona też tutaj wejdzie, będziemy ją testować na pewno, no ale póki co lecimy sobie po 3 razy, otworzymy sobie Ask and Case, zobaczymy, czy tutaj kurczę nam coś wypadnie na normalnym trybie. No mogłam sobie dać ten tryb Rapid Fire, ale możemy zrobić sobie na przyspieszonym, tak po kilka razy. Później na batelkach zobaczymy, będzie chyba bardziej optymalnie, zobaczymy, czy coś wypadnie. No i tutaj lecimy sobie na trybie Jester. Na pierwszym otworzeniu nic, na drugim też nic i na ostatnim. Kurczę, myślałam, ej dobra, mamy pierwszego akacza, ale to jest field tester, czyli najgorszy stan. A myślałam, że przyleci do tych dwóch akaczy, no ale dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No i lecimy sobie z Boreal Case 3 razy. Dobra, za 5 dyszek, no tutaj kurczę, Ta wupka mogłaby spaść, byłoby całkiem przyjemnie, no ale myślę, że na trybie normalnym też troszeczkę tutaj sypie. No dobra, wchodzimy sobie na tryb Jester. No i tutaj już prawie ta wupka nam wleciała, ale nie doleciała. Myślę, że tragedii nie ma, naprawdę. Myślę, że nie ma tragedii. Skrzyneczka jest tania na Jesterku, także opłaca się, opłaca się. Mamy AWP elegancko i wchodzimy sobie na skrzynię Radiant Case. Też damy sobie na normalnym trybie, zobaczymy, co ona tutaj nam zaoferuje. No tutaj nic i na Jesterku szybkie 3 otworzenia, cyk. Digielek. Oj, myślałam, że on troszeczkę będzie w lepszym stanie, no ale to nic. Dobra. Lecimy sobie oczywiście na batelkę i myślę, że na sam początek zrobię sobie batelkę po prostu ze skrzyneczek na trybie normalnym. Damy sobie oczywiście je Ascent Case 5 razy, Boreal Face Case. No ja face mówię, czy case, kurwie, za dużo haze'u w głowie. Dobra, ty, no tanio to wychodzi, no ale dobra, no batelka za 250 zł, no ale to tak najbardziej rzetelnie będzie, żeby zobaczyć, co one, czy tutaj coś dropną. No i co, dodamy sobie bociki. Specjalnie daję tryb shirt, ponieważ jak tutaj dropnie skinkę za tysiączka, dla kogokolwiek, to jesteśmy i tak czy siak zarobieni. No i mogłam dać sobie na 4 osoby. Ale dobra, poleciliśmy sobie tak, więc niech już tak zostanie. No i pierwsza skrzyneczka to jest Ascent Case. I tutaj no kurczę kałaszek prawie nam doleciał. No to jest tryb normalny, także no nie ma co tutaj się spodziewać jakichś super dropów. Chociaż skrzyneczki czasami potrafią zaskoczyć. No i Ascent nam nic nie oddał. Dalej leci sobie tutaj skrzyneczka z AWP-ką, która jest najdroższym dropem. Zobaczymy na Jesterku, jak to tutaj siądzie, bo póki co na trybie normalnym to jest troszeczkę słabo. A na Jesterku one nie są aż tak drogie, więc myślę, że no mogą być przez to bardzo opłacalne. No ale to się okaże pod koniec odcineczka, jaki proficik z tego będzie. No i co? Ostatnia? Real Face. Face. No Jezu, co ja mam z tym face'em? Za dużo CS-a w głowie. Dobra, lecimy sobie z Radiant Case. I mi się te nazwy tak pierdzielą, przez to, że są nowe skrzynki, że to jest poezja. Naprawdę. Dobra, 3 skrzyneczki do końca, no póki co no tutaj no słabiutko. Na trybie normalnym słabo oddała, a jak otwieraliśmy sobie pojedynczo, no to fajnie oddawały. Także no myślę, że tutaj kurczę tak no 50-50, mieszane takie uczucia troszeczkę mam, no nie poleciało niestety nic takiego wow. No ale polecimy sobie na batelkę, na Jesterku, zobaczymy. Mamy tak, pierwszą 5 razy, drugą 5 razy, no i do tego tutaj o, ta skrzyneczka też 5 razy. Dobra, myślę, że możemy sobie dobić tak, o, cyk, pyk, pyk, 18 skrzyneczek, 3 osoby, dam sobie tryb standardowy, może.
No jestem ciekawa, mega naprawdę ciekawa, czy tutaj poleci najlepszy drop z tych skrzyneczek. Okej. Zaczynamy. No i tu już jest tryb standardowy, czyli fajnie jakbyśmy tutaj przejęli sobie prowadzenie. No póki co no tak leci, no bo leci. No jedna kosztuje 40 zł, 40, no i 56 zł Radiant Case, który jest tutaj najdroższy. I mamy kałaszka Well worn, oh my god, a najlepszy stan jest warty 1000 zł. A nie, to jest emeczka najlepsza. Ty, dobra, bo się zakręciłam trochę w akcji. Emeczka jest najlepszym dropem, w najlepszym stanie. Więc no dobra, dobra. Lecimy sobie z kolejną skrzyneczką. No i tutaj, kurczę, ten kałach nie jest drogi. Emeczka jest droga, tak? Nie. 5 dyszek w sumie spoko, oddało, oddało. Okej, a wupka poleciała. Ale to jest well worn, także mamy szansę jeszcze nadrobić tutaj Bota Rosso. I właśnie to jest ta skrzynia. Ja na tą skrzynię bardzo tutaj liczę, że ona bardzo się nam tutaj wykaże. No i już sypnęła digielka za 200. Znowu dwa digielki poleciały z tej skrzynki. I ta skrzynka może być moją ulubioną. Może być. Bo tutaj z niej fajnie dropi. To prawda tylko digielki, no ale i tak czuć jak to jest proficik. Także no ma potencjał, ma potencjał. Niestety my nie mamy potencjału na to, aby wygrać tą batelkę. Patrząc po tym, jak tutaj dropie dla Bota Rosso, mi już przestało niestety sypać. Bot isamu gdzieś tam też o stówkę w plecy. Ostatnia skrzynka, ostatnia nadzieja niestety nas tutaj nie poratowała. Ale chciałabym sobie jeszcze raz pójść na tą skrzyneczkę. Pyk, pyk, pyk. No i okej, use pick. Kolejny. I tak myślę, że do 4000 możemy sobie tutaj spróbować powalczyć o tą właśnie emeczkę. Kurczę, ale patrzcie, w sumie kałaszyk jest tutaj niby... Chociaż nie, procenty są takie same, no dobra. Aha, bo to jest Jester. No dobra, dobra, okej. Ale kałaszyk... Aha, bo on faktoryjnie kosztuje 2200, a emeczka... Nie wiem, czemu tak jest ustawione, że na batelce najlepszym dropem... A nie, to nie ta skrzynka. Jestem dzisiaj odklejona, o matko boska. Ja myślałam, że to jest tamta skrzyneczka. Dokładnie chodziło mi chyba o tą, no. Dobra, faktycznie emeczka jest najlepszym. To co, zobaczymy jeszcze tą emeczkę. Mogłoby tutaj nam wlecieć, żeby troszeczkę podbić ten budżet, bo po tych batelkach to tutaj nie jest za kolorowo.
Ale dlatego robimy sobie jeszcze raz na jesterku. Właśnie tak, 5 razy, do tego tą 5 razy. Nie wiem, czy dawać tą zawóbką też 5 razy? Możemy spróbować, ale za to te bym sobie dobiła tak do 20. O, w tym stylu. Dobra, 3 razy 3 osoby, tryb standardowy znowu. No myślę, że tutaj już powinnam wygrać. Fajnie by było, nie ukrywam. Bot Michael i bot Emily do nas tutaj dołączyli. No i co, na początek sobie leci Ask and Case na Jesterku. 5 razy. Ej, myślałam, że to jest... Nie, to jest USP tylko za 50 zł. Kurczę. No nie, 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 nie. Niech to się troszeczkę rozkręci. Ej, mamy emeczkę, mamy emeczkę. Minimal wear, okej, dobra, akceptuję, akceptuję to. Fakt faktem, lepiej byłoby Factory New dostać, ale Minimal Wear też nie ma lipy. No i wchodzimy sobie na skrzyneczkę, w której kładę wielkie, wielkie pokłady nadziei. I mamy tak, jeszcze 3 tutaj nam zostały, później 5 za wupką i później znowu jeszcze Radiant Case. O, fucker, Minimal Wear poleciał dla bota Michaela. To się nie dzieje. No nie, no ta skrzyneczka jest dobra, naprawdę jest fest dobra. Ale czemu jemu tak sypnęło? No musimy tutaj odkuć, musimy tutaj odkuć. No bot Emily tutaj nas na szczęście nie dogania, nie siedzi nam w ogóle na zadku, ale za to bot Michael tutaj jest na mocnym prowadzeniu i jeżeli my nie dostaniemy chociaż jednego mocnego skina, no to jest już GG. Jest już po nas, 500 różnicy. To jest w sumie dużo, patrząc na to, że z tych skrzynek no raz na ileś leci taki mocny skin. Także no zobaczymy. Ostatnie 5 skrzyneczek do końca. Proficik będzie niezły, będzie niezły. Ale no musimy to wygrać. Trzeba tutaj się spiąć. 3 skrzyneczki. Słabo. Mega słabo. Nie widzę tego. O, ostatnia skrzynia. No i przegraliśmy. No nieładnie, bardzo nieładnie tutaj dla mnie. Myślę, że rewanżyk tutaj musi polecieć. Jeszcze raz. Damy sobie właśnie tą skrzyneczkę. Myślę, że tak do 2000. A nie, wyrobimy się nawet. Tysiączka. No dobra, lecimy sobie. Ostatnia batelka, tryb underdog, tym razem daje 3 osoby. No i co, który to tam mnie wydupcył? Bot Michael chyba. No to dajemy sobie bota Michaela i drugiego losowego sobie damy. No i lecimy. Niech się dzieje. Tu już muszę wygrać, muszę. Bo no nie ma innej opcji.
No słabiutko, słaby początek, bardzo słaby. Połowa skinów nawet się nie zwraca. Digielek poleciał, jest strasznie oddrapany, no właśnie, ja o tym mówiłam, Battle Scarred. Kałaszek jest, dobra, jest kałaszek dla bota Alexa. Jest elegancko, jest już elegancko. Jest to well worn, ale zawsze coś. Tutaj myślę, że jeszcze kałaszek poleci taki factory new. Właśnie życzę tego botowi Michaelowi chociażby, żeby takiego kałaszka sobie przygarnął w tej batelce. No i co, no. Kurczę. No nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. No Digielek znowu poleciał, okej, spoko, ale to jest znowu odrapany stan. No. Kurczę, no mam takie mieszane uczucia szczerze do tych skrzyneczek nowych. W sensie są fajne, fajnie sypią, ale w sumie co ja mogę wymagać od skrzynki, która na Jesterku kosztuje 50 zł czy tam 40, no to w sumie no dobra, ale nie no, jest okej, oceniam, że są mega dobre, na pewno kiedyś jeszcze się u mnie tak pojawią, gdzieś tam przewiną na batelkach, na trybie Jester oczywiście. Nie, myślę, że spoko, ale i tak czy siak czekam na favor case'a, skoro skrzynia galerii jest i drugi kałaszek poleciał znowu, no odrapany, odrapany, no ale zawsze coś, zawsze coś, no i tutaj jeszcze musi coś polecieć mocnego. Musi coś. Po pierwsze dlatego, żebyśmy wygrali tą batelkę, a po drugie, żeby był w ogóle proficik z tej batelki. Bo póki co, no nie ma profitu, jesteśmy jakby chyba nawet nie na zero. Także trzy skrzyneczki do końca i jest emeczka, ona jest droga. 234 zł. Ok, przejmujemy prowadzenie. Stuwa różnicy pomiędzy mną a botem Michaelem, żeby tylko kałaszek do nas nie wpadł. I będziemy na zero z batelki. I mamy chyba wygraną. Tak, mamy batelkę w końcu wygraną. Dwa do przodu. No jak zwał, tak zwał. A jeżeli wy chcecie wygrać tego to skinka, zostawcie suba z dzwonem, lajka. No a w komentarzu możecie w sumie napisać, o jaka jest u was pogoda, bo u mnie jest mega słonecznie, jutro będzie pojutrze po 27 stopni, także prawie lato. No i co, no dajcie znać, jak tam pogoda u was. I ja się z wami już żegnam i do zobaczonka jutro. Siemanko, hej!